Czołgiem. Witam Was serdecznie, Poszukiwacz Gustlik z tej strony. No, tak wiem, wyjściowo nie wyglądam <laughs> bez tej brody, no ale niestety musiałem ją na chwilę zgolić na badania, ale odrośnie szybciutko. Już tam jest jakiś zarościk. Zabieram Was dzisiaj na poszukiwania do miejscowości Zawiercie, mojej miejscowości rodzinnej. Tam się urodziłem. A dokładnie jedziemy w dzielnicę Zawiercia, która się nazywa Kromołów, czy Krymołów, czy jak to tam, każdy ma swoją nazwę. Inaczej to wymawia. W każdym bądź razie jedziemy tam, skąd Warta wypływa. Jedziemy sobie poszukać skarbów. Mam nadzieję, że coś ciekawego wyjdzie w tych miejscach, bo tam od kolegów słyszałem, że właśnie naokoło Zawiercia fajne tam rzeczy wychodzą. Także będę miał możliwość sprawdzenia tego razem z wami. Także zapraszam na odcinek do pierwszego dołka. Jestem już na miejscu. Pogoda przecudowna. Jest nas tutaj trochę osób. Jest duża mgła, ale jakoś sobie poradzimy. Jest taka mgła, że ich tam prawie nie widać. A są jakieś, no, z 50 metrów. Na razie nic nie wyszło, same śmieci. Idziemy tam, jak ta droga leci. Jest tam mogiła wojenna. Może coś tam niedaleko niej wyjdzie.
Jest tu jakiś sygnał. Wykopiemy sobie go na żywo. Może akurat coś ciekawego wyskoczy, bo jak na razie to same dziadostwo. <clears throat> Bardziej tu. Niestety tam na tą koło tej mogiły nie pójdziemy, bo zgoda się tam kończy wcześniej. O, jest łyżeczka. Kawałek łyżki. Kawałek ameliniowej łyżeczki. To idziemy dalej. Znalazłem taką dziwną rzecz. Nie wiem, co to jest, ale już drugie takie znalazłem. Teraz może to trochę obczyścimy. Wygląda jakby gwóźdź, ale jest taki, ma koniec dziwny właśnie, jakby prostokątny. A z tej strony jest takie okrągłe. Nie wiem, czy to jest gdzieś od ciągnika, czy od czegoś. Ale gdzieś tu miałem jeszcze jeden taki. Był i się zbył. Jest. O. Taki sam. Zupełnie nie mam pojęcia, od czego to. Chyba że ktoś ma pomysł, to pisać w komentarzach. Ja idę gdzieś sobie przycupnąć. Może tam do tych krzaków. I trzeba zrobić sobie kawkę i coś do jeścia, bo jakoś nie żyję dzisiaj. Nie mam weny, nic nie wychodzi. Doszedłem do takiego fajnego miejsca. Nie wiem, czy to stare koryto po rzece, czy taki wąwozik naturalny. Albo ktoś... O! Zrzut. Widzicie? O kurde. Chciałem sobie tutaj wziąć kawkę zrobić, rozbić się, ale w tych krzaczorach coś się tam dziwnego dzieje. Jakieś dziwne odgłosy są. Zwierzyna jakaś chyba.
A ja idę po zrzut. A miałem już stąd iść. Pierwszy mój w życiu. Zobaczcie, jaki fajny. Ale powycierany z tego. Od drzew chyba, nie? No i fajnie. Pierwszy rzucik w życiu. To muszę się tu jeszcze przejść. Ale ciekawe te całe zarysowania tego wąwozu. Chłopaki tam kopią. Bardzo fajnie. Rzeźba taka. Idę do samochodów, bo jestem niedaleko i tam sobie zrobimy kawuśkę. I coś dobrego do jedzonka. Pole czyste. Może chłopakom coś się tam lepiej udało znaleźć. Ale kapsel. Polmosik. Na pewno jedno co wiem, przy takiej pogodzie, jak jest taka mgła, chociaż już trochę zelżało, bo cokolwiek zaczyna być widać, obowiązkowo gumiaki, bo moje buty już są w tragicznym stanie. Już czuję, że mi przemakają. Także na pewno muszę się wziąć i zaopatrzyć. Same gdzieś tam jakieś drobne żelazo i nic więcej. I dużo jakichś blaszek takich jeszcze wychodzi. Takich cieniutkich, miedzianych. Tu coś ciekawego. Pewnie też kapsel będzie, czy co? No już chyba widzę. Czy nie? No. Kawałek czegoś od czegoś. Nic.
W końcu jakiś pieniądz. Tutaj mamy 2 grosze międzywojnie. Już wycieruch taki mocny. Roku wam nie powiem, bo nie widać. 2 grosze. Dzisiaj sobie zjemy kurczak w sosie pieczarkowym z kaszą gryczaną od Edreda, zakupioną w sklepie Underground Passion. Jeszcze mamy, o, polska suszona wołowina. Bardzo dobre. Klasyczna. Ale myślę, że Made in Restaurant mi wystarczy w zupełności. Także rozbijamy wszystko, co nam potrzebne. Pucha się już robi. Zaraz się zacznie. Może podkręcimy troszeczkę. Niech się zagotuje troszkę. Kawuśkę wypijemy. Tak jak widzieliście przed chwilą, były bardzo miłe panie, które pozdrawiam. Pogadać, co my tutaj robimy. A my tu skarbów szukamy. Tylko na razie coś nie wychodzi. Ale już fajnie, bo już mgła zeszła. Już nie ma tak zawalone tą mgłą. Coś tam już zaczyna być widać. No ale moje buty są już w tragicznym stanie. Już jest cały przemoczony już jestem. Muszę zakupić sobie te gumofilce, bo jest lipka. Także zaraz będzie papu, kawka i idziemy dalej w pole. Co można znaleźć na polu?
Skrzynkę bez bezpieczników. Z traktorka pewnie. No. Jakiś Stefan czy inny Heniek sobie popylał i wypadło. Z ciekawszych rzeczy konina. Taka sobie wyszła. A tak to jest posłucha. No jak człowiek się kawy napije, zje coś dobrego, to od razu fanty wychodzą. Mamy teraz szkaplerzyk. Oczyścimy go ładnie i już wam pokazuję. Tak wygląda. Co tu jest napisane? Jezusa bądź moją miłością. Coś takiego. Nie wyostrzy pewnie. A tu szkaplerz. Najciekawsza rzecz zaraz po zrzucie. Szkaplerzyk do kermany. Dziureczkę zasypujemy i lecimy dalej. Z sygnału na sygnał coraz lepiej. Teraz mamy chyba jakąś plombę. Plomba. Ale co tu na niej jest napisane? Wyczyścimy. Ruska. Cyrylicą wypisane. Ale co to nie wiem.
Niestety się nie uczyłem rosyjskiego. No, lecimy sobie dalej. Tu wykąpałem tą plombę. Metr dalej okrągłość. Co to będzie? Międzywojnie pewnie. Tak. 1 grosz. Międzywojnie. Daty nie widać. Dobrze się zapowiada. Pinpointer mi się rozładował, ale pierwszy raz odkąd go mam. Czyli już, no, chyba ponad rok. No i lipa. I teraz trzeba grzebać, ale mamy guziczka. Chyba. Tak. To będzie guziczek. Ale jakiś zwykły kalesoniacz. Bez żadnych oznaczeń. No nic tu nie widać. Chociaż. Chociaż. Jakby się tak przyjrzeć bardziej. Nie, to nic nie widać. <laughs> Chociaż jakiś tu napis taki pod spodem jest, ale bardzo niewyraźny. Za bardzo wytarty. Lecimy. Jakiś ładny sygnał. Co to będzie? Zaraz sprawdzimy. Tylko bez pointera to trzeba się pobawić chwilkę. No już widzę chyba blaszka. Tak. Tak ładnie biło. Blaszka aluminiowa. I dżdżownica się tam wije. Zostawimy ją w spokoju.
I lecimy dalej. No. Też coś płytko. Dobry sygnał. Już chyba widzę. Kolejna. I takich blaszek tu pełno. Ale już jest strasznie niekomfortowo w tych butach. Pływam po prostu. Na 100% trzeba wziąć, kupić gumofilce. Jako że jesteśmy na Jurze, to możemy w takich skałach czy kamieniach piaskowych zaobserwować te muszelki odbite. Jak się tak pochodzi, to można znaleźć bardzo ciekawy okaz, a niektóre są cenne. Można za dobre pieniążki je sprzedać. A właśnie na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej jest tego troszkę. O, właśnie kolejnego mamy. Ten ładniejszy. Ładniej to widać. Mrówki. Taki ślimaczek. Tego sobie wezmę.
Ja już po poszukiwaniach <clears throat> coś tam powychodziło, te parę rzeczy moje. U chłopaków też parę monetek wyszło, jakieś też szkaplerzyki i różne inne dziwne rzeczy. Także no, poszukiwania udane. Już dawno nie chodziłem, także fajnie było wyjść i trochę pogrzebać. No i przy okazji coś znaleźć. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli się podobało, to zostawcie tam subskrypcję, bo z tego, co oglądałem, te statystyki wszystkie, 3/4 osób, które ogląda moje filmiki, nie są moimi subskrybentami. Więc taka moja gorąca prośba o zasubskrybowanie tego kanału, jak ktoś jeszcze tego nie zrobił. I tyle. To widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.